Siemanko wszystkim, z tej strony Kacper. Dzisiaj to nie jest taki zbyt wesoły odcinek. Będzie on krótki, ale tak. <clears throat> Muszę was za coś bardzo przeprosić. A więc tak, jak widzicie, tutaj jest mój kanał. <clears throat> Słuchajcie. A więc tak, ja was bardzo przepraszam za te wszystkie hejty ode mnie. Za te ogólnie, za te wszystkie hejty. Na przykład yy, to było tutaj na odcinku Wojana gdzieś, yy, dobra, posprawdzam.
Słuchaj, potrzebuję nie drogi.
Posprawdzam sobie najnowsze. Chyba tutaj tego nie było. A nie, bo to było tutaj na początku tej historii.
Z Wojan
Słuchajcie, gdzie to jest? Było na początku, tak? Czy nie? Gdzie to było? A może to było tutaj?
dwie przegrody.
Najnowsze. Nie, jak to, to tutaj też nie było? To gdzie to było? Że to było tutaj.
Nas na plus.
O dobra. Diamentowice to wioska mojego kolegi. Tutaj pani Maria Jagodzińska odesłała się, twój kol ma problem i tutaj zaczęliśmy ją hejtować. A więc no, yy, pani Mario jeszcze, yy, pani Maria yy, Jagodzińska, yy, nieważne, po prostu jeśli pani to ogląda, to bardzo panią przepraszam za te hejty. Yy, tak, tutaj jeszcze na kanale Marekeusza. Gdzie jest ten kanał Marekeusza? Gdzie on jest? O dobra, tutaj on sobie zmienił ikonę. I tutaj ogólnie pod prawie wszystkimi filmami Marekeusza go hejtowałem. Marekeusz, jeśli to oglądasz, to też ciebie sorry za te hejty. I teraz jest taka bardziej wiadomość yy, o mnie, a więc tak. Słuchajcie.
Teraz mm, nie będę przypinał pod odcinkami yy, komentarzy. Nie będę przypinał serduszek i też nie będę odpowiadał. Ym, No, ewentualnie to, to jak to będzie jakaś ważna informacja, albo to jak jakiś mój kolega youtuber się, się o mnie o coś spyta, yy, to wtedy mu odpowiem, mimo że przypnę serduszko, ale tak ogólnie to nie będę mu tego robić. Wiem, że to jest bardzo złe, ale no wiecie, jak to już jest. Na YouTubie teraz w tych czasach już jest za dużo hejterów. No i dlatego, żeby bardziej na ich nie zwracać uwagi, po prostu nie będę już odpowiadał na ich komentarze tak samo jak i na wasze. No tam czasami może się coś znajdzie, ale wiecie. No, dzisiaj tylko to wam chciałem przekazać. Trzymajcie się, pa.